Witam, witam siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest Agar.io. I dzisiaj pokażę wam, jak <laughs> zdobyć <laughs> punkty powyżej 10 tysięcy. Czy mi się uda i jak szybko mi się uda, sam nie wiem. Przytnę niektóre fragmenty, gdy mi się nie udało, albo zbyt szybko mnie przejęli, bo niektórzy naprawdę potrafią, jak są duzi, to pochłonąć gracza, który po prostu jest już dopiero co zaczyna. Nie będę wam tego pokazywał. Najciekawsze fragmenty przystopuję, niektóre przyspieszę, no więc zobaczymy, jak nam pójdzie. No więc zaczynamy. Play. To jest jedno z wykorzystań naszego kochanego wirusa. Widzicie, gościu nie uważał i go troszeczkę przerzedziłem. Zobaczcie. Jeszcze to zbiorę. No i prawie go dogoniliśmy. On jest piąty, ja szósty, więc gramy dalej. Mam 1200 punktów. No teraz z kolei wykorzystałem głupotę tych dwóch, którzy się gonili i nie zwracali uwagi na to, że jestem wielki. Cóż, dalej. Spróbujemy go wchłonąć. Nie wiem, czy damy radę. Nie widzę, ile ma masy. Powinien być 25% większy niż on. Teraz jesteśmy prawie przy rogu. Zwabię go tu i wchłonę. Teraz zrobił głupotę, wbił się w wirusa. No i patrzcie, gość teraz przejął go, jest szósty. Nie przejmie nas tak łatwo, bo nie ma takiej masy, żeby nas wchłonąć. Ucieknijmy może do góry. Mamy 2000 masy, więc jest spoko. Musimy się połączyć i może... O! Popatrzcie. Przejął nas gościu, ale...
No nie, pomogłem gościowi. Patrzcie teraz. Czy oni grają razem? Jak tak, to jestem w dupie, ale on jest otoczony wirusami, co bardzo ułatwia mi sprawę. Patrzcie. Nic mnie nie może zrobić. Jak podejdzie zbyt blisko wirusa, to... Tak, dokładnie to się stanie. Czyli po prostu się zmniejszy. Oni są razem w teamie. Ja staram się troszeczkę go wchłonąć. Nie odzyskałem całej masy, ale coś tam odzyskałem i rozwaliłem tego Team Someone. Jak grają razem, to będę musiał ich jakoś rozdzielić. Chodź tu, hej. Uhuhuhu. No i Team Someone mnie pochłonął. Widzicie, jak większy goleś na mniejszego wyskakuje. Tak jest. Spróbuję jeszcze raz. Przycinkam, do kiedy będę już troszeczkę większy. No i jestem znowu. Troszeczkę urosłem. Nadal nie jest to 10 tysięcy, ale coś już tam jest. Zobaczymy, jak skończę. <laughs> Czyżbym go przejął? <laughs> Może, nie wiem. Będzie ciężko. <laughs> Kurde. Wiruski. Chodź tutaj do mnie, kurde. Dobrze, jestem trzeci. Patrzcie, panie i panowie. Teraz miałem farta, mam 2,5 tysiąca punktów. <laughs> Czy dobiję do 10 tysięcy, to szczerze wątpię. Ale może mi się uda. Jeszcze tego nie wiadomo. Jestem już dość duży. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej. To mi się podoba już. Tak jest. <laughs> Haha, widzieliście? Trzeba patrzeć i widzieć, że oni są mniejsi wszyscy. Nawet na oko można to ocenić. Ich tam było sporo, więc <laughs> wchłonęliśmy wszystkich. Jesteśmy już na drugim miejscu. Mamy 4000 punktów. Nawet, nawet. Ten gościu tutaj Unajmy jest 8 10. Tak, dobra, wchłońmy go, bo zaraz się możemy połączyć. Chyba że się rozdzieli specjalnie, żeby... <laughs> Nie, on nas ciągnie do wirusa tylko. Sprawdźmy i co tu będzie takiego fajnego. Hong Kong i Hungry grają razem. Zobaczymy, jak długo. Wiedziałem, że to zrobi. Połącz się, kurde. Szybciej. Szybciej, łącz się. Dobrze. Pochłonę może... Kurde! <sighs> Wkurzający ludzie. <laughs> Jak grają razem, to jest 3 razy gorzej. Cóż, próbowałem. Spróbuję może w następnym odcinku dojść wyżej. Bo jak dwójka ludzi pracuje przeciwko jednemu, to jest troszeczkę według mnie chamskie. Może kiedyś sam tak <laughs> zrobię. Z Pistolsenem. Spróbuję. Cóż. Starałem się, dobiłem tam do chyba 4 kafli i to starczyło. Nie chciałem do 10 tysięcy, ale nie dałem rady, wybaczcie. W następnym odcinku postaram się. Wiem, jestem chujowy, ale przeciwko dwóm, no proszę was. To już jest...
Też hardcore, a na tamtym serwerze zmieniłem go na ten, dlatego że tam było trzech. <laughs> W pierwszej trójce było tych, co prowadzili. No i nie dałem rady. Cóż, dzięki wielkie za oglądanie. Koment dajcie albo łapkę w górę. Tak o, żebym miał zachętę. No to na razie, dzięki wielkie. Cześć.